My feelings for you have always been real. Now after all this time, tell me, can't you feel? Now it's all you.
Koleżanko, a po co ty tu przyszłaś? W szafę mi wlazła. Tak przyszłaś tylko w odwiedziny, rozumiem. Posłuchać polskiej muzyki. No, oczywiście nie do wejścia, tylko... No tu wszędzie w każdym ogrodzie są kury, także to jest normalne, że wchodzą. Patrzcie, kto mi do pokoju wszedł. No i co teraz? Tak sobie przychodzisz do nieznajomych, a ja ci wchodzę do ogródka? Zapłaciłem 15 minut, 20 minut temu za nocleg i dałem im prezent tam w postaci trochę pieniędzy więcej. I dostałem w zamian obiadek po 5 minutach. Zjadłem obiad, patrzę, pukają mi znowu do drzwi i właśnie dostałem deser lody z brzoskwiniami. No. Bo poczułem wewnątrz potrzebę, bo ten nocleg mam bardzo tanio. Tak tanio jak łóżko w hostelu z 10 osobami w pokoju. No więc nie szkoda mi było dać trochę więcej im, z racji tego, że wcale nie musieli się zgadzać na tę moją cenę. No i co? Dobro wróciło. Coraz szybciej, po 5 minutach. 16 luty, mija już 10 dni na wyspie, czy tam 11, chyba 10. <laughs> Idę teraz na spacer, tylko na taki długi spacer, więc to chyba profesjonalnie się nazywa trekking. Na wzniesieniu, na kraterze, na którym wczoraj byłem na zachód słońca, na zachodzie słońca. Tam dalej można pójść za ten krater i tam jest miejsce, które nazywa się Orongo i do końca nie wiem, co tam jest, ale pewnie widok z drugiej strony na krater. Od strony oceanu. Od strony północnej, nie, od strony południowej wyspy. Jesteśmy obok lotniska międzynarodowego IPC na Isla de Pascua, czyli na Wyspie Wielkanocnej. I latają tutaj dwa samoloty. Jest jeden o dwa dziennie. Jeden jest o 14, a drugi jest o 22. I ten o 22 od razu wraca do Santiago. Ten o 14 może też, nie wiem. I raz na tydzień przylatuje samochód z pobliskiej wysepki, czyli jakieś 5 godzin lotu stąd, z Tahiti.
Na wyspie wszędzie są ostrzeżenia przed tsunami oraz droga ewakuacji. Także pierwszy raz takie coś widzę. Wchodzimy na ścieżkę. A miejsce, do którego się kierujemy, nazywa się Orongo. Tak. Jeszcze 40 minut podobno, także w porządku. Idę w tamtym kierunku. A tu za mną zaczyna się wyłaniać już ładny widok. Bo jestem coraz wyżej. Ale im dalej jestem, tym ciężej się idzie, bo coraz wyżej. Uff, ciężko. Ławeczka. Aż niesamowite, bo nawet w centrum miasta nie ma ławeczek. O Jezu, ale mi pikawa bije. Nie ma ze mnie już sportowca. Godzinkę szedłem. Pół godzinki pod górkę, pół godzinki w mieście po w miarę równym. Słucham sobie muzyki. Mam głośnik w siatce plecaka. Och, samolot startuje. O, tu go widać. A to jakiś prywatny, także <clears throat> nie wiem, o co chodzi. Bo publiczny, ten międzynarodowy LAN stoi o tam. Do celu został kilometr, także można powiedzieć, że z górki, mimo że idę pod górkę. Dotarłem tutaj, gdzie weszliśmy wczoraj, wjechaliśmy samochodem. Tam jest widok na krater, tutaj na miasto. Ale jeszcze kawałek drogi przede mną, żeby dojść tam na sam dół wioski. Dotarłem na piechotę. Uhu. To wszystko to domki. Tak jakby z kamieni i potem obniżone. Zaraz zobaczymy, może tam można wejść do środka. Fajnie by było tam popłynąć. A tak wygląda domek, który teraz tak wygląda, tylko ten z czasów starożytnych nienaprawiony. Także. A tutaj domek, ten, który ładnie wyglądał z boku. Pokazany, jak wygląda naprawdę, że jest jedno pomieszczenie. On był tylko częściowo odrestaurowany, żeby pokazać, jak wygląda i tak dalej. Wszystko jest zbudowane z kamieni takich.
Fajnie dach jest zrobiony, że jest jedna płyta główna i na płycie głównej jest masa kamieni poukładana, a na kamieniach trawa. Fajnie, że wszystkie miejsca tu są numerkami pozaznaczane, to się mogę przez chwilę poczuć chociaż jak jakiś przewodnik. A tutaj mam kartkę i wam czytam, tłumaczę po prostu. <laughs> Tutaj przed domem jest ta pierwsza linia i druga linia kamieni. Linia kamieni wyznaczała koniec miejsc spotkań. Że tutaj na przykład, gdzie stoimy, była główna ulica, a tutaj były spotkania i wszystkie socjalne spotkania ludzi w Orongo odbywały się właśnie przed domami do tej linii kamieni. Przy tym domku przez wiele lat był dwumetrowy moai, czyli ten posąg. Ale niestety w 1868 roku został przeniesiony i obecnie znajduje się w brytyjskim muzeum. No. No tak swoją drogą to pięknie tu, co? <laughs> Kocham ten widok. I całe szczęście na górze wieje cały czas, także w ogóle nie jest gorąco. Mogę tu mieszkać. Na temat tego budynku w przewodniku jest napisane, że ściany domów były ozdabiane różnymi obrazkami, rysunkami ptaków, tańczących ludzi i tak dalej. No nie wiem, ja tu nic nie widzę. Oszukują nas, banda złodziei polskich. Pozdro cygan. Mówiłem wcześniej, że chciałbym tam popłynąć, ale pewnie nie można. To patrzcie. Skurczybyki. Ech. Może też się tam dostanę. Pewnie wycieczka kosztuje ze $200, ale znając moje szczęście, pojadę tam jutro za darmo. <laughs> Takim czymś rozłupywano kamienie. Hello. Bien, gracias. No, widzicie, jak umiem po hiszpańsku. Co ja mówiłem? A, że tamtym narzędziem, co na początku filmu pokazałem, rozłupywali kamienie tak, żeby były płaściutkie i żeby nadawały się do konstrukcji i budowania chałupy. Krater. Na piechotę udało mi się dotrzeć. Słodka woda jest ogólnie tutaj wszędzie. I podobno żyje tu dużo rodzajów różnych zwierzątek. A ja mam taką wizję, żeby tu wszędzie zrobić siedzonka, po środku postawić konsolę i ja zagram. Chińczyki, sprzedajcie mi zegarek.
Dajemy psiakowi wody, bo jest wycieńczony, a jesteśmy na szczycie góry. Nie wiem, jak on się tu znalazł. I daję mu do korka, on sobie pije. Pij, młody. Dolewamy. I co, zadowolony? Jeszcze? Jeszcze. Dawaj. Pierwszy polski raper na Wyspie Wielkanocnej. Piszę na głodzie, nagrywam na haju. Gością niezgody jestem, gościem od czystych zleceń. <laughs> Wracamy. O, chyba deszcz zaczyna padać. Niedobrze. Ale mam case na kamerę, także zaraz ją schowam. Pięknie! Nie wiem, czy znacie tego producenta piosenki, która leci w tle. Joe Garston. Słucham go od kiedy zainteresowałem się muzyką, czyli pewnie 2011. No, niech będzie. I cały czas ma ten sam styl. Tak mi się podobają te jego utwory, bo wiadomo, że on robi i są charakterystyczne. Czekaj, jak wjedzie drop, to zrobimy cięcie. Fajne, fajne. Nie wiem, czy to się nazywa komplekstro, czy electro house z jakimiś komplekstrowymi wstawkami. Ogólnie bardzo bezpiecznie wisząca ogromna gałąź. Ogromne te, jak to się nazywa? Co się strzelało z palcy. A, ogromna proca. Nie umrę? Nie umrę? Raz, dwa, trzy. Nie umarłem. Koniec wycieczki. Jestem już prawie w mieście, no jeszcze 200 metrów. Także kończymy nagrywanie na teraz. Muszę przyznać, że ciężko było wejść. No oczywiście w pierwszą stronę, jak trzeba było iść pod górę. Bo nie ma żadnej ścieżki, znaczy no jest wyznaczone, gdzie trzeba iść, ale bardzo nierówno i tak dalej. <clears throat> Także miałem sekundowe momenty zwątpienia, ale udało się, daliśmy radę. Teraz pójdę pewnie coś zjeść na zachód słońca, porobię muzykę, porobię filmy. Relaks. Smutno mi no. Muszę siedzieć tutaj. Chciałbym wrócić do domu. No nie mogę. Jeszcze 30 dni na wyspie.
Żartuję, Bardzo dobrze się czuję. Dzisiaj cały dzień przeleżałem w łóżku. Wypisałem połowę kartek. Zjadłem hamburgera i teraz znowu leżę w łóżku i mam wszystko w dupie. Jestem bardzo z tego powodu szczęśliwy. 14, 21 luty? Tak jest. Rozpoczynamy dzień od wysłania pocztówek. Jest tu równo 100 pocztówek. Dwie idą, jedna do Kanady, druga do USA, więc te dwie na tamten kontynent. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pocztówek do różnych państw Europy i reszta do Polski. 5, 7, czyli 93 pocztówki do Polski, 5 do innych państw Europy i 2 do Ameryki. Myślę, że do Europy będzie ta sama cena, a do Ameryki będzie drożej. Niestety, tak myślę. Zobaczymy. Ale to taka różnica, że już nie ma co zwracać na to uwagi, ale chcę tylko zaznaczyć, że dzięki tym pocztówkom, których wysłanie będzie kosztowało jakieś, nie wiem, 600 zł, zebraliśmy wspólnie na rzecz dzieciaków w Kenii ponad 3000 zł. Nie wiem, czy nie 3,5 tysiąca przypadkiem. No, także jeden wyjazd, 100 pocztówek i za te 3,5 tysiąca prawie czwórka dzieci może się uczyć w szkole przez cały rok i mieć jedzenie w tej szkole. No, więc takie to jest łatwe. Także dziękuję każdemu za udział. Wszystkim 100 osobom.